Zaczniemy. Witam Państwa bardzo serdecznie na wyjątkowej uroczystości, jaka ma miejsce w sali narad Rady Miejskiej w Kwidzynie. Witam bardzo serdecznie pana marszałka województwa pomorskiego Józefa Sarnowskiego. Witam pana prezesa PEC Grzegorza Hejnę. Witam też panią Martynę Sawicką z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego. Uroczystość wyjątkowa, tak jak powiedziałem. Dziś nastąpi podpisanie umowy pomiędzy PEC a PEC Kwidzyn a Urzędem Marszałkowskim Województwa Pomorskiego. Przedmiotem umowy jest dofinansowanie na działanie 10.4. To jest działanie związane z energią i właśnie z tego działania miasto Kwidzyn, no nie miasto Kwidzyn, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej otrzymało dofinansowanie na kolejny projekt modernizacji naszego ciepłownictwa. To dofinansowanie wynosi 4,6 miliona. Wartość całego projektu to ponad 6 milionów złotych. Jest to już kolejny projekt, tak jak wspomniałem. Wcześniejszy projekt dotyczył ulic Polnej, Korczaka, Żeromskiego. Tam wartość całego projektu wynosiła około 18 milionów, a dofinansowanie ponad 12. To kolejny projekt, którego istota osadza się przede wszystkim na wymianie istniejącej sieci ciepłowniczej, niestety już starej, bo ona powstawała w latach 80., 90., a zatem nie spełniającej wymogów efektywności energetycznej, sieci, która jest kosztochłonna, ale także, co bardzo istotne dla mieszkańców, jest to także rezygnacja z węzłów grupowych i montaż węzłów indywidualnych. To jest szczególnie ważne dla odbiorców końcowych, dla budynków, dla wspólnot mieszkaniowych, które to wspólnoty skorzystają przede wszystkim na większej autonomii w podejmowaniu decyzji związanych z włączeniem, wyłączeniem ciepła, z skutecznym, efektywnym administrowaniem ciepłem. To ciepło dostarczane już zostanie pozbawione tych strat, które teraz notujemy, a jednocześnie ostatecznie dla odbiorcy końcowego, czyli dla tych wspólnot po prostu będzie taniej. Taniej i oszczędniej przede wszystkim, bo odbiorca będzie miał możliwość samodzielnego decydowania o ilości ciepła, o terminie włączenia ciepła, czyli te węzły indywidualne są tą korzyścią, którą mieszkańcy odczują najbardziej. Bardzo się cieszę, że do podpisania tej umowy dojdzie dziś. Jednocześnie wiem, że także zostanie przekazany czek na finansowanie tej inwestycji. Porządek naszego dzisiejszego spotkania będzie taki, iż na początku pan Grzegorz Hejna zaprezentuje projekt, potem wystąpi pan marszałek i na końcu dojdzie do podpisania umowy i przekazania czeku.
Dziękuję panu burmistrzowi za wstęp. Panie marszałku, panie burmistrzu, <laughs> szanowni państwo. Ja myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać o tym, jak ważne dla przedsiębiorstwa są środki finansowe. Poza innymi zasobami, które oczywiście też są ważne, ale środki finansowe niestety brutalna prawda jest taka, że są bardzo ważne. A środki finansowe dla firmy to tak, modernizacje, remonty, inwestycje, te trzy podstawowe działania, które no, dają jakąś perspektywę na przyszłość. I tak, no, remonty i modernizacje to jest utrzymanie tego majątku w stanie technicznym, który zapewni bezpieczeństwo i niezawodne dostawy ciepła do odbiorców. No, modernizacje to pozwalają na unowocześnianie tego majątku, tych urządzeń, żeby ta efektywność była coraz wyższa, no bo wiadomo, postęp jest duży i ten stary zasób no, stoi w miejscu, tak, jak się w niego nie inwestuje i nie unowocześnia. No a inwestycje to jest rozwój sieci, doprowadzanie sieci do rejonów, w których tej sieci dostępu do ciepła jeszcze nie ma systemowego, no i przyłączanie nowych odbiorców, tak, bo to jest, jakby powiedzieć, główny cel firmy, to jest dostarczanie ciepła wszystkim, którzy tego potrzebują, a możliwości i warunki finansowe i ekonomiczne stwarzają podstawę do tego, żeby takie inwestycje zrealizować i umowy z tymi klientami je podpisywać.
2 lata temu dzięki wytężonej pracy całej załogi, dzięki zaangażowaniu samorządu terytorialnego miasta Kwidzyna, dzięki zaangażowaniu pana marszałka Mieczysława Struka i jego służb, pana marszałka również Józefa Sarnowskiego, uzyskaliśmy dofinansowanie na duży projekt, który był rozłożony na 2 lata i to była generalnie przebudowa instalacji, czyli likwidację central grupowych, tak jak tutaj pan burmistrz wspomniał, i wymianę sieci, czy budowę nowej sieci wysokoparametrowej. I pozyskaliśmy w ten sposób 12 milionów, ponad 12 milionów złotych na projekt w tej wartości, o której tu już kolega wspominał. Dzisiaj ten projekt jest w końcowej fazie realizacji i mamy nadzieję, że szczęśliwie do końca roku ten projekt zakończymy i rozliczymy, a wszystko na to w tej chwili wskazuje. W tak zwanym międzyczasie wystąpiliśmy z wnioskiem o dofinansowanie kolejnego projektu, o którym teraz mówimy. No i decyzją Urzędu Marszałkowskiego to dofinansowanie zostało przyznane. No i teraz mamy ten etap, ten moment, jakby powiedzieć, konsumpcji tego. I w krótkiej prezentacji chciałem przedstawić Państwu ten projekt. A mianowicie to jest budowa sieci przyłączy ciepłowniczych na osiedlu Hallera. Wiadomo było, że jeżeli będą możliwości pozyskania środków, to my przygotowywaliśmy się do tego, bo po pierwsze, czy wystąpić o te środki i na co, tak? Analiza pracy przedsiębiorstwa, analiza pracy sieci, analizy ekonomiczne wskazują na to, w którym miejscu należy te środki zainwestować, żeby efektywność tego zainwestowania była jak najwyższa. No i jakby z tych wszystkich naszych ocen wybraliśmy osiedle Hallera, które budowane było, sieć, która była budowana, która zasila obiekty na tym osiedlu, była budowana, przepraszam, od gdzieś koło 1975 roku do 80 któregoś. No i oczywiście potem drobne sieci na dodatkowe przyłącza, czy jakieś modernizacje, ale generalnie jest to sieć, która no już ma ponad 40 lat, 44 lata. Sieci ciepłownicze generalnie buduje się na lat 30-35 i gdyby nie pozyskanie tych środków, to szczerze mówiąc jakbyś perspektywy byłyby niezbyt wesołe, bo firmy naszej o takim potencjale, jakim dysponujemy, nie stać na takie środki, żeby wydać łącznie, to jest 16, 18, ponad 20 milionów złotych, kiedy cała wartość firmy to jest 17. Także to naprawdę jest w przypadku naszej firmy, w przypadku Kwidzyna, naprawdę to jest wielki temat, wielka sprawa, że się udało tak duże środki pozyskać.
I teraz tutaj mamy, czym my dysponowaliśmy, jaki był stan naszych sieci przed realizacją tego projektu, czyli na 31 grudnia 2018 roku. Tu nie będę Państwa zanudzał szczegółami, to wszystko, jakby ktoś będzie chciał, to się może zapoznać, ile mamy tych kilometrów w tych sieci, mamy 51 kilometrów, ile z tego jest kanałowych, ile preizolowanych, ile na powietrznej sieci. To dla pasjonatów ciepłownictwa to będą informacje <laughs> może bardziej przydatne. I ten projekt przewiduje, aha, jeszcze tu może o kilku problemach. No wiadomo, że jeżeli ta infrastruktura jest wyeksploatowana, to koszty eksploatacji, koszty utrzymania tych sieci z roku na rok rosną, powtarzają się awarie i spada efektywność, no bo wiadomo, że izolacja taka w tej technologii kanałowej, która była realizowana w tamtych czasach, no się degraduje. Degraduje się izolacja, wzrastają straty ciepła, a co za tym koszty jej utrzymania. Już nie mówiąc o tym, że powoduje to, że musimy kupić więcej ciepła, tego ciepła więcej trzeba wyprodukować, z wyprodukowanego ciepła jest więcej emisji, zanieczyszczeń i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj przy tym osiedlu, przy takich tego typu inwestycjach i tutaj przy tym konkretnym osiedlu, no tak to wygląda. To dotyczy osiedla Hallera. Długość sieci na tym osiedlu Hallera na dzień przed realizacją to jest 2860 metrów. Ilość węzłów 36, ilość budynków 29, moc zainstalowana 44,8 MW. I tak celem inwestycji to jest, już tu pokazuję, celem inwestycji jest poprawa efektywności energetycznej systemu ciepłowniczego na terenie Kwidzyna i ograniczenie emisji zanieczyszczeń powietrza przez ograniczenie strat, a tym samym przez mniejszą produkcję na te potrzeby ciepła. Na następnej prezentacji jest informacja o tym, jaki zakres będzie wykonany, bo to zostało już wstępnie jakby zaprojektowane albo wstępnie opracowana koncepcja tego, jak ma ta sieć wyglądać po realizacji tego projektu. No i tutaj łącznie będzie to 2791 metrów sieci. Oczywiście ta różnica wynika z tego, że jak się prowadzi nowe sieci, to się prowadzi troszkę innymi trasami, to się upraszcza, tam gdzie można to uprościć.
I to mniej więcej będzie tyle. Jeśli chodzi o następny temat, następny slajd, który mówi o efektach ekonomicznych, o efektach dla środowiska, no to tak jak powiedziałem, to jest 2971 metrów. Oszczędność energii średnioroczna to będzie około 4143 gigajoule. Ograniczenie emisji pyłów 0,021 tony na rok i główny to emisja gazów, to jest oszczędność ponad 385 ton na rok. I straty ciepła w tym rejonie to były do tej pory szacowane na około 7,5 tysiąca, po modernizacji będzie to 2300, więc jak widać, to jest około prawie 70% redukcja strat ciepła w tym rejonie. No to są dobre efekty, które jakby no, predestynują to zadanie do realizacji, ponieważ tutaj można najwięcej na tym uzyskać. Całkowity koszt realizacji tego projektu, tutaj już kolega wspomniał, to niecałe 7 milionów, kwalifikowanych kosztów 5 milionów 400, wartość dofinansowania 4 miliony 615, no i przewidywane koszty nasze to jest ponad 2 miliony 282 tysiące złotych. Jak już kolega też wspominał, to jest drugi projekt. Pierwszy projekt był zdecydowanie większy, bo tak tylko dla informacji podam, że to było no, prawie 7 km sieci, 127 budynków i obiektów, także to był no, zdecydowanie większy projekt i łączna wielkość, czy tam tych obydwóch projektów, tutaj macie Państwo jeszcze, przepraszam, wartości do tamtego projektu i łączne efekty z tego powodu będą takie, że ponad 10 kilometrów sieci kanałowej zostanie zastąpiona sieciami preizolowanymi. No to tutaj prawie wszyscy wiedzą, co to znaczy zamiana syrenkę na Mercedesa, tak? Bo to mniej więcej można tak powiedzieć. Wnioski to oczywiście są takie, że o tym, co powiedziałem na początku, że wzrasta bezpieczeństwo energetyczne, wzrasta, jakby powiedzieć, pewność ciągłości dostaw, zmniejsza się ryzyko awarii, ograniczeniu ulegają straty ciepła i emisja gazów cieplarnianych, no i oczywiście summa summarum obniżenie kosztów.
Nie byłoby tych możliwości realizacji tak dużych projektów, gdyby nie środki unijne. Na zakończenie chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do stworzenia tych możliwości pozyskania dofinansowania ze środków unijnych, panu marszałkowi województwa i jego i całemu urzędowi, który poprzez odpowiednią konstrukcję regionalnego programu operacyjnego stworzył taką możliwość. Panu burmistrzowi miasta Kwidzyna i wszystkim służbom Urzędu Miasta. No i dziękuję również dzielnej załodze, która tu przynajmniej w części jest reprezentowana. No, bez zaangażowania której nie byłoby tych projektów, nie byłoby tych przedsięwzięć i realizacja tego nie byłaby możliwa. Dziękuję bardzo.
Tak, dobrze. Panie burmistrzu, panie prezesie, szanowni państwo, do Piotra będę się zwracał, Piotrze, bo znamy się od wielu <laughs> lat i głupio mi będzie mówić, panie burmistrzu, nie będę udawał, że tak to jest. Powiedzieliście wszystko na temat inwestycji, o planach, o zamierzeniach, o tym, co się stało, jakie z tego wynikają korzyści. A ja powiem w ten sposób, że do was, do Kwidzyna zawsze się jechało po dobre słowo z zakresu demokracji i samorządności. I powiem Państwu, że to było szalenie ważne, te wyjazdy do Kwidzyna, to była dla nas z Dolnego Powiśla, Żuław, nauka demokracji. Ja sobie to cenię, ponieważ nie chcę tu wymieniać nazwisk tych nauczycieli waszych, ale to są naprawdę ludzie, którzy umieją to robić. A zauważcie Państwo, że ta samorządność, demokracja przełożyła się na takie projekty, jakie dzisiaj były pokazywane, a wy, myślę, jesteście oprócz lidera tej samorządności, to jesteście również liderem w wykorzystywaniu środków unijnych. I tak sobie nieraz z marszałkiem Strukiem rozmawiamy o Kwidzynie, nie o Kwidzyniu, no bo już tak ktoś mi mówi, w Kwidzynie się nie mówi w Kwidzyniu, no więc ja również tak sobie mówię, no zapamiętaj, żeby tu nie walnąć czegoś, ale mówimy z marszałkiem Strukiem na temat Kwidzyna, waszych spraw i rzeczywiście, gdybyśmy tak chcieli podsumować dzisiaj wasze wykorzystanie środków unijnych, To okazałoby się, że jesteście liderem w tym, bo rzeczywiście zrobienie dobrego projektu, mieć pomysł na dobry projekt, to się wówczas to przekłada na to, że tyle u was się dzieje. I nie tylko mówię o mieście, ale również i o powiecie, o różnych stowarzyszeniach waszych, bo i harcerze to u was mają piękne placówki za całkiem poważne pieniądze. To nie są już takie drobiazgi, więc robi się wiele tych rzeczy. Także chciałem pogratulować tu Państwu, Panie Prezesie, pomysł znakomity, chociażby pokazanie tej wielkości ograniczenia CO2 i po prostu no, może Pan sobie realizować te inwestycje. Bez tej pomocy pewnie byłoby trudno.
No, bardzo ciężko.
No właśnie, także gratuluję i Piotrze również wszystkiego dobrego, również gratuluję. Dziękuję bardzo.
Ja bardzo dziękuję za ciepłe słowa w kierunku samorządu, ale też mieszkańców przede wszystkim. Polega to przede wszystkim, wydaje mi się, na tym, że mamy szczerych i serdecznych przyjaciół w Urzędzie Marszałkowskim i na wasze wsparcie przy realizacji naszych pomysłów możemy liczyć. Tu pan prezes powiedział o projekcie poprzednim dotyczącym Zatorza, teraz ulica Hallera, czyli Toruńska, Odrowskiego, Willowa. To drugi projekt, ale też warto wspomnieć o tych, które realizowane są równolegle w partnerstwie z Ekoinicjatywą Słoneczne Dachy, ponad 100 mieszkańców, 100 budynków indywidualnych zostanie wyposażonych w ogniwa fotowoltaiczne. I podobny, analogiczny projekt realizowany przez powiat kwidzyński, a w zasadzie Kwidzyński Park Przemysłowo-Technologiczny dla mieszkańców całego powiatu. Ja się bardzo cieszę, panie marszałku, że wiedząc o tym, że planuje się w wieloletnich ramach finansowych następnego, tego mówiąc kolokwialnie, rozdania unijnego obniżenie 7 czy 6% polityki spójności, że mimo tego w strategiach, nad którymi teraz Państwo pracujecie, strategiach na następne lata, pojawia się klimat i ochrona tego klimatu.
Tak.
To jest nasze oczko w głowie i nie polega to tylko tak naprawdę na zazieleniach, na nowych obszarach parków miejskich, ale także właśnie takich inwestycjach, jak teraz będzie możliwa do zrealizowania dzięki złożonemu przez pana marszałka podpisowi na umowie. Zapowiadam tę drugą część delikatnie.
Gratuluję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że może pan realizować tą inwestycję.
My również się cieszymy, że możemy liczyć na pomoc Urzędu Marszałkowskiego w realizacji tych projektów.
No myślę, że tak. Myślę, że tak. Zresztą Piotr podkreślił, że jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, jeżeli chodzi o samorządność. Co nie znaczy, że wzajemne relacje wpływają na to, ale one są dużo pomocne. Także dziękuję bardzo. O. I teraz myślę, że byśmy zaprezentowali tu z Państwem tą tablicę, z Panem Prezesem. To jest wartość dofinansowania. Myślę, że spora jak na tą inwestycję i na pewno przydatna dla firmy. Dziękujemy. Chodź, Piotrek, tak. O, teraz tak zrobimy. O. No tak. Dziękujemy.
Dziękujemy.